Młody! Młody! Młody!
Panie komendancie, zagadka?
Dajesz?
Kto to?
Debil?
Nie zgadł pan, to ja. Suszymy?
Suszymy, suszymy. Ja suszę, ja suszę, ja zatrzymuję samochody, ja rozmawiam z obywatelami. Patrz. Proszę bardzo, proszę bardzo, ile to się jechało?
Witam serdecznie panów komendantów. Nieważne ile się jechało, ważne, że się was spotkało. Panowie oficerowie, karać trzeba i to surowo, lecz tych, co dla szpanu jeżdżą brawurowo. Ja powiem tak, jak wydbam wiecznie, by lepiej nam się żyło i bezpieczniej. Prewencja już dostała kaski, a dla drogówki śliczne odblaski. Proszę bardzo. By pisać mandaty trzeba mieć czym, więc walcie do mnie chłopaki jak w dym. I oto odpowiadam na wasze zapotrzebowanie. Każdy z was po długopisiku dostanie. Proszę bardzo. A że plucha nadchodzi i niepogoda, po parasolce się od firmy doda. A że łaska panów będzie wielka, oto dla dam panów perfum butelka. Pasuje do munduru. Dobra, niech wam praca sprawnie idzie, dodaję jeszcze po spidzie. Żart, żart, cukierki dla dzieciaków. Kłaniam się i na do widzenia taki mały prezencik od Gienia. Smycze mogą się przydać. Hał, hał.
O!